Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles dwa na moim kanale. Słuchajcie, chciałem wam jeszcze raz bardzo podziękować, bo jesteście mega aktywni pod tą serią. Z góry również chciałem podziękować za każdą pozytywną ocenę zostawioną pod tym materiałem, za każdy komentarz, za każdą wskazówkę. Staram się czytać wasze komentarze. Na niektóre odpowiadam, inne po prostu tylko czytam, bo nie jestem w stanie odpowiedzieć na każdy. Tak czy owak, no po prostu chciałem podziękować. My dzisiaj otworzymy sobie skrzynkę za osiemdziesiąt rzutek, bo akurat taką zdobyłem. Nie jest ona najlepszą skrzynką, ale jest jedną z lepszych, także myślę, że no jestem ciekaw, co mi po prostu z niej wypadnie. No i oczywiście pogramy sobie jakieś arenki, spróbuję wbić wreszcie tę czwartą arenę. Już ją przez chwilę miałem, ale niestety spadłem. Dzisiaj aktualny odcinek będziemy zaczynali mając trzydzieści dziewięć pucharków, więc jednego pucharka mi brakuje, żeby wbić kolejną arenę, czy się uda, czy nie. Tego już dowiecie się oglądając właściwą część tego materiału. A, byłbym zapomniał, słuchajcie, jest dzisiaj szansa na kolejny odcinek, także jeżeli aktywność będzie spoko, to na zakończenie tygodnia, e, czyli na niedzielę, e, wrzucę dzisiaj zamiast jednego odcinka, no to dwa odcinki. Wczoraj był tylko jeden, dzisiaj będą dwa, e, jeżeli oczywiście będziecie aktywni, ale wiem, że tak, więc raczej będą dwa na sto procent. Moi drodzy, skrzynki. Aktualnie mam zapełnione już wszystkie. Zebrałem wszystkie, ponieważ e, no chciałem otworzyć te na odcinku i przyznam się szczerze, ona już czeka dosyć długo, także już nie przedłużajmy, otwórzmy ją od razu na samym początku. No i generalnie schemat z tych skrzynek jest dosyć prosty, zawsze wypadają dolarki, ale w zależności od tego, jak rzadka jest skrzynka, jest to różna ich ilość. Tutaj jest sześćset, więc dosyć dużo. Jest jeszcze chyba jedna rzadsza skrzynka i z niej wypadło mi, ja ją raz miałem, dwa tysiące mi z niej wypadło, to jest masakra jakaś. Dostajesz, o, dostałem raz jeden, to jest mega dobry yy, dropik. To jest mega dobry dropik, tylko czy to mi się od razu aktywuje? Mam nadzieję, że to mi się od razu nie aktywuje. Od razu się aktywowało. No moi drodzy, razy jeden na dwie godziny. Jeżeli macie wykupionego V I P a, to jest naprawdę super sprawa. Yy, bo generalnie to powoduje w ten sposób, że no, macie jeszcze większy mnożnik waszych nagród, tak? Otwórzmy jeszcze podstawową skrzynkę, zobaczmy co tam jest, nic ciekawego, jeszcze jedną, na jeszcze jedną mogę sobie pozwolić. Wy wprawdzie nie widzicie, ile mam tych rzutek, no ale no, aktualnie mam ich osiemnaście, już tej nie mogę otworzyć skrzynki, tak jak widzicie, e, mogę co najwyżej e, sobie ewentualnie dokupić. Dobra, ale to nas nie interesuje, zacznijmy pojedynek, trzydzieści dziewięć pucharków. Czy uda mi się dzisiaj wbić czwartą arenę? Przez chwilę właśnie poza nagrywaniem ją miałem, udało mi się ją wbić, no ale niestety już em, spadłem. Generalnie, o, okej, fajna mapa na, no właśnie, na tak shootera. Czy ja wolę zagrać bumerangiem czy łódką? Wolę zagrać łódką, tutaj się aż prosi, żeby zagrać łódką. Generalnie gram, jeżeli chodzi o moją strategię aktualną, to gram na przemian... E, Na przemian łódką, na przemian nie tak shooterem, tylko bumerangiem. To znaczy czasami wymieniam łódkę na bumeranga, różnie to u mnie wygląda, ale no aktualnie zagramy sobie tutaj łódką, no bo po prostu aż się prosi, żeby tą łódką zagrać.
No i dobrze, ja bym, powiem wam szczerze, ja bym zaczął od tack shootera w tym miejscu. Dlaczego w tym miejscu? Ponieważ będę chciał postawić wioskę prawdopodobnie tu, żeby miał, mogła jeszcze, wiecie, żeby mogła jeszcze działać na łódki. Albo w tym miejscu wioskę, nie? To tu by był jeden tack shooter, łapałaby pewnie jednego tack shootera. No, no, tutaj wioska łapałaby tego tack shootera, złapałaby pewnie dwa tack shootery tu i jeszcze łódki. No, to jest super miejsce. Także tutaj sobie zbudujemy na pewno jeszcze jakąś, jakąś linię defensywy. Póki co gram z Quincy, chociaż jestem już coraz bardziej przekonany do Gwendolyn, ponieważ naprawdę widziałem, że ona potrafi działać cuda. Naprawdę, Gwendolyn potrafi tutaj robić mega, mega dobrą robotę. Także gdzieś tam zastanawiam się, czy się nie przerzucę, no ale to oczywiście sobie zobaczymy. Akurat zmiana bohaterów ni- nic nie kosztuje, bo bohaterowie no jakby nie zdobywają punktów doświadczenia, więc zdobywają te swoje punkty, ale, ale za nie można kupić tylko wizualne rzeczy. Także zmiana na Gwendolyn tak na, naprawdę nic mnie nie kosztuje, więc no, nic mnie nie kosztuje, żeby w razie czego sobie na tę Gwendolyn zmienić. Ile on już postawił tych tack shooterów? <laughs> Co to jest za strategia? Może wyekspia te tack shootery? Gra sabem, e, więc będzie dosyć ciężko, znaczy inaczej, no wszelkie takie mm, rushe wczesne raczej odpadają. Jestem bardzo ciekaw, czym on chce bić pancerz. <laughs> Tak w sumie. Bo póki co nie ma tutaj żadnej jednostki, ale tak naprawdę wystarczy, że on ma ulepszenie pod reaktor. Aha, dobra, czekajcie, widzę, widzę, że jest tu ogień, on chyba gra Gwendolyn. Gdzie, gdzie jest ta Gwendolyn? Nie, czekajcie, on... Właśnie, gdzie on postawił bohatera? Tu jest w ogóle gdzieś bohater? Nie, ale widzę taki jakby ognisty... Eee... E, trochę zgłupiałem, powiem wam szczerze. Trochę zgłupiałem, bo tu nic nie powinno być w stanie atakować ogniem. W sensie trzeci tier tack shootera na górę jest w stanie atakować. Może to jest to? Ale to wtedy inaczej wygląda taki trzeci tier tack shootera ulepszonego pod górę. No mówiąc szczerze, to nie wiem. <laughs> Mówiąc szczerze, to nie wiem do końca, co tu się dzieje. E, no ale trudno, no jakoś sobie... Okej, oczywiście ma, ma reaktor, więc no reaktor zagwarantuje mu naprawdę fajną defensywę. E, tutaj na pewno na... No nie musi się obawiać w rundzie dwunastej. Ja troszeczkę powinienem, dlatego, e, dlatego gdzieś tam wydaje mi się, że może pooszczędzam sobie na tego overdrive'a, że overdrive byłby spoko. Oczywiście nie jestem w stanie bić również balonów z pancerzem, on póki co tego nie zauważył, więc skoro on tego nie zauważył, no to ja nie zamierzam się stresować. Kupmy sobie tego overdrive'a, on w tym momencie rushuje mnie różowymi balonami. Spoko. Ja w tym momencie stawiam sobie łódkę i słuchajcie, mam kupiony czwarty tier, już go odblokowałem pod środkowy upgrade i on jest naprawdę to, co mówiłem w którymś z poprzednich odcinków.
E, to, to faktycznie tak działa. To znaczy, nie dość, że otrzymujecie skilla tutaj na czwartym tierze, to dodatkowo, jak macie to działo, tę armatę, e, na trzecim tierze tutaj odblokowujecie taką armatę, tutaj Cannon Ship, to na czwartym tierze te armaty są po trzy na stronę, więc to jest naprawdę mega, mega fajne i mega mocne. E, Okej, on to nie jest, to chyba jest pancerz, który gra na mnie wysyła. Ej, ja serio nie wiem, co u niego bije pancerz, wyślę balony z pancerzem, bo czy mi się wydaje, czy coś... Nie, no nic u niego nie bije balonów z pancerzem, a wygląda... Widzicie, jest taki efekt, jakby coś tutaj... Jakby coś tutaj biło te balony z pancerzem. Taka, taka jest animacja jakby. Widzicie, taki ogień. Dziwna sprawa. E, no nie wiem, nie wiem, o co się rozchodzi. E, może, może się nad tym specjalnie nie skupiajmy. Jejku, jak ja często zapominam kupić ten drugi tier u góry. Bardzo często, bo zawsze stawiam tak shootera jeden dwa na początku i potem o ile dół pamiętam, żeby ulepszyć, o tyle o górze to już totalnie nie pamiętam. E, dobra, wydaje mi się, że trochę żółtymi możemy pofarmić na spokojnie. E, w tym momencie raczej nie ma dla nas jakiegoś większego zagrożenia, a wezmę fast shooting pewnie. E, widzenia camo nie potrzebuję, no bo wioska daje mi widzenie camo, więc gdzieś tam nie jest mi to potrzebne. E, jasne, tutaj zbudujemy oczywiście destroyera jednego. E, destroyer bardzo fajnie nam e, się przyda, czy to na grupę balonów, czy to na sterowce. No, chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, że jest to naprawdę bardzo dobra jednostka. osiemnasta runda to chyba moment, w którym mogą się pojawić pierwsze sterowce. Ej, wiecie co? Camo ceramiki. Camo ceramiki. Przecież reaktor nie, nie poradzi sobie z tym. Reaktor jest słaby na ceramiki, no nie gadajcie. Ale trolling. Ej nie, serio, reaktor zawsze był słaby na ceramiki. W Battles reaktor był beznadziejny na ceramiki, ale może kształt, może trochę przedobrzyłem i kształt mapy jednak, jednak sprzyja. <laughs> Dobra, leci na nas, lecą na nas jakieś serduszka z kamuflażem. No tym się nie stresujemy oczywiście. To jest zresztą i tak rush wysłany przez grę, nie przez naszego przeciwnika. Wydaje mi się, że gdzieś tam, jak tak mam zgadywać, to on będzie właśnie próbował coś sterowca. Nie wiem, w ogóle to jest strasznie dziwna strategia, którą on gra, ale podejrzewam, że on po prostu nie ma tak shootera wylewelowanego i dlatego stawia tyle tych tak shooterów, żeby po prostu wbić im poziom. E, więc, więc no spoko, spoko, spoko. Mi się wydaje, że na przykład taki sterowiec może być dla niego problemem, bo nie jestem pewien, czy tyle tak shooterów sobie poradzi z opancerzonym sterowcem. Ciężko mi powiedzieć, jest to dla mnie pewnego rodzaju eksperyment. Okej, poradziły sobie. Ej, mega ciekawa sprawa. Powiedziałbym, że sobie nie poradzą, no ale widać, że widać, że, że jednak dały radę. Dobra, to nie jest, to nie jest zbyt dobre dla mnie, bo no jednak jestem do tyłu trochę golda przez tego typu eksperymenty. E, za to nie wierzę, że z tym sobie poradzą, nie?
Boostujemy po jego stronie oczywiście. Niech ten sterowiec wyleci z buścikiem. E, no i co? On prawdopodobnie może próbować wysłać na mnie dużo sterowców. E, w... Znaczy, może próbować na mnie wysłać dużo tych niebieskich sterowców, ale wydaje mi się, że ja sobie z tym poradzę. Okej, poulepszał tak shootery i patrzcie. Jest w stanie to wybronić dalej. Bo jeżeli zbije warstwę sterowcową, a może? Może nie? Oj, dobra, mamy to. Mamy to, jednak nie wystarczyło, jednak właśnie już miałem powiedzieć, że jeżeli zbije... A co to za animacja? Aha, no bo ja odblokowałem taką animację. Pierwszy raz ją widzę, bo od, od momentu, kiedy ją odblokowałem, to... O, ja mam win streak jeszcze jakiś. O kurczę, słuchajcie, patrzcie teraz. Cyk, i jeszcze się nalicza e, ten, ten bonusik. Także no ten bonus naprawdę warto grać tak długo, jak go mam. Super, to mamy czterdzieści dwa pucharki. To był mecz, za który w sumie dostałem aż trzy pucharki. To był wyjątek, bo ktoś zapyta, jak trzy pucharki, jak można dostać jeden, jak się ma win streak, to można dostać dwa. Można dostać trzy, jeżeli się jest między arenami, tak jak ja byłem. Fajna, tego też jeszcze nie widziałem. E, tu się bardzo, tu się prosi aż, żeby zagrać łódkami, ale ja zagram bumerangiem. <laughs> Pewnie, że się prosi, żeby zagrać łódkami, ale my sobie zagramy bumerangiem, dlaczego nie? E, muszę go wyekspić. Mam... Czekajcie, czy ja mam trzeci tier na górze? Na pewno na środku mam kupiony trzeci tier. Nie jestem pewien, czy mam na górze. Nie jestem pewien, czy mam na górze. Generalnie na tej mapie zawsze stawiam sobie tak shootera w tym miejscu na dobry początek. No i co? Raszujemy go. Inny, inne tło na rundzie pierwszej. Takie metalowe kraty, no bo inna arena. Fajne to jest, że te, to tło wygląda też trochę inaczej. Ehm, Okej, kamera... Nie, nie jest niefortunnie. Kamera jest w sumie w najlepszym miejscu, w jakim może być, tak mówiąc szczerze. E, także, także zostawmy ją może w tym miejscu, chociaż nie będziecie widzieli, co chcę wysłać. No nie wiem, nie wiem. Muszę, tak jak mi e, w komentarzach doradził Kremol, muszę e, sobie ustawić w O B S-ie, że mogę zmienić w programie, którym nagrywam, że mogę sobie ustawić jednym skrótem klawiszowym, czy jest, no ale wiecie, zmieniać kamerę z lewego, na przykład na lewy górny róg, na prawy górny róg i tak dalej. No, musiałbym coś takiego zrobić, ale szczerze jestem troszeczkę za leniwy. <laughs> Zamiast to ogarniać, wolę nagrywać nowe odcinki, no i tak to wychodzi, że muszę tak naprawdę co chwilę zmieniać położenie tej kamery. No ale dobra, na razie tak naprawdę począteczek bardzo podobny, farmimy sobie First Blood. Przeleciało mi coś, <laughs> nawet nie widziałem, no nic, trudno, unlucky. Okej, on gra sabem. No oczywiście sab jest bardzo popularny teraz, dlatego że jest mocny. Widzieliście w poprzedniej grze, że no naprawdę jeżeli już zbił te sterowce, to te balony w grupie, no to sab jest perfekcyjny. Szczególnie tutaj mamy takie kółko i zdejmuje kamo na trzecim tierze, na czwartym jest w stanie jeszcze bić dodatkowo, więc no tak jak mówię, jest totalnie, totalnie e, zrozumiałym wyborem. Hmm, runda dziesiąta, osiemset czterdzieści przychodu. Wydaje mi się, że powinienem trochę już pooszczędzać. Dobra, dobijmy dziewięćset. Nie, okej, runda jedenasta, już nie mogę więcej ten, bo... Aha. Już teraz grasz? Nie, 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 po mojej stronie.
Ajajaj, ale unlucky. Dawaj, dawaj, please, please, please. Nie, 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 no nie padnij od tego, nie padnę, nie padnę od tego, jejku. Mam czasami złe przyzwyczajenie, powiem wam. Mam czasami takie fatalne przyzwyczajenie, tak jak widzieliście, że boostuję... W sensie, że używam tego, używam, e, jakby raszuję stronę przeciwnika. Okej? No to już nie przejdzie. Overdrive'em to wybronię. Bardzo dużo jest stratny na raszowaniu camo, więc to jest dobra informacja dla mnie i wiem, co go może pokonać. I to jest kwestia chwili. W czternastej rundzie możemy go pokonać. Oj tak. Okej, on... Mhm, okej, pancerz. To raczej nie będzie aż taki duży problem. Dobra, będzie problem. Nie, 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 nie. Nie, to był taki trolling, come on. <laughs> Nie, nie, no nie godzę się na taką porażkę. To naprawdę było słabe. To było giga słabe z mojej strony. W sensie, żebym padł od balonów z pancerzem. Mając bumeranga, który może bić pancerz, mając tak shootera, który może bić pancerz. Swoją drogą i tak dużo expa za to dostałem. To naprawdę przyspałem. Przyspałem i to fest, nie? Ale zobaczmy, może dzięki temu... Czy ja już mam... A ja to mam kupione. Oj, to już w ogóle wstyd. To już w ogóle wstyd. Powinienem zamiast tak shootera w takim razie... Zamiast tak shootera, jak miałem to Monkey Village, wystarczyłoby, żebym trzy zero dwa zbudował tego. Za tą samą cenę, nawet za mniejszą. Zobaczcie, tak shooter. Tak shooter y, trzy tysiące dwieście mnie chyba kosztował, a tutaj zobaczcie, tysiąc czterysta ten upgrade kosztuje, nie? I wtedy widziałbym camo, bo wioska i miałbym idealne podgrupy balonów, także strasznie słabo z mojej strony. No cóż, yy, dałem ciała, dałem ciała, no ale miejmy nadzieję, że to już się nie powtórzy. Okej, dosyć ciekawa mapa. A raczej nastawiona na grę statkami, więc zastanawiam się, czy wezmę tego bumeranga, czy jednak nie wolałbym tutaj wziąć statków, bo jednak statki będą dosyć mocne na tej mapie. E, tutaj myślę, że nie mamy co się czarować, także wezmę sobie statki. Tak jak mówiłem, często wymieniam, albo gram bumerangiem, albo statkami i to całkiem fajnie działa. To naprawdę fajn, całkiem fajnie działa. W ogóle, bo możecie pytać, skąd mam taki awatar. On jest za odblokowanie, jak się ma bohatera i kupuje się tam te skiny, tak? To za, za te punkty bohatera i za, to, za te dolarki w grze, no to to jest za, jak macie Cyber Queens już odblokowano, odblokowanego, bo nie zwracaliście uwagę, że to jest on, nie ona, e, no to wtedy możecie sobie coś takiego, tam któreś ulepszenie to jest po prostu, za, za, za któreś ulepszenie nagrodą jest awatar. No i ja akurat to ulepszenie kupiłem i mam taki fajny awatar, także, także jakbyście pytali, no to właśnie, no to właśnie stamtąd. Też w ogóle czytałem wasze komentarze, Ktoś się pytał, gdzie można zobaczyć, w sensie jakie są skróty klawiszowe, gdzie jest ich rozpiska. Można je zobaczyć w grze, w sensie one są podane w grze, musicie poszukać. E, one są w samej grze, w sensie no tu nie ma zbyt wielu opcji. Ja na ten moment, jak nie zapomnę, to po grze wam pokażę, ale pokazywałem to na końcu pierwszego odcinka, ok? Na końcu pierwszego odcinka pokazywałem, gdzie są te skróty klawiszowe. E, no wiecie, gierka nie ma jakoś nie wiadomo ilu opcji, więc na pewno znajdziecie. Są one dostępne w grze, tak jak mówiłem i, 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 i no, mam nadzieję, że nie będzie tutaj z tym, z tym większych problemów. Ok, dostawmy sobie bohatera. Dostawiam w tym miejscu, akurat nie tutaj, bo tu będę chciał zagrać tak shooterami. Oczywiście będziemy grali z Monkey Village, prawdopodobnie gdzieś tutaj. W taki sposób, aby miała zasięg na tego tak shootera. Albo może tu, może tu, a może, może w ogóle zagrałbym... No właśnie, bo widzicie, wóz albo przewóz, bo tu chciałbym dostawić jeszcze dwa tak shootery, ale jeżeli postawię, tak naprawdę najlepiej byłoby mi tu postawić Monkey Village. No bo chcę jeszcze, żeby statki miały. Chyba że statki będę budował... No nie, ale tutaj też nie za do... A tak to jeszcze Quincy chociaż się załapie. No tak, no tak, no tak. No dobra. No dobra, no to po prostu zrobimy w ten sposób, że postawię gdzieś tutaj to Monkey Village, jeszcze do końca nie wiem gdzie, to na razie nie jest zbytnio istotne, zagrajmy sobie statkiem. Muszę pamiętać, że w tej grze generalnie war- nie warto oddawać tego First Blooda, to znaczy jeżeli możecie, to starajcie się, żeby po prostu przeciwnik wam nie zadał tego pierwszego punkta obrażeń. Oczywiście wiadomo, e, trzeba mierzyć jakby siły na zamiary, to znaczy jeżeli defensywa będzie was zbyt dużo kosztowała, żeby się wybronić przed tą pierwszą krwią, tak? No to wiadomo, że nie ma sensu, nie? Liczy się ostatecznie i tak kto wygra, ale opatrzcie w ogóle. <laughs> Tak go właśnie raszuję tymi tymi, bo widzę, że pojawił się kłopocik. No tak, on ma saba. Ej, słuchajcie, to go w ogóle, to, to w ogóle mogłoby go pokonać, serio. Z tymi jednostkami, które on ma, teraz jak mu żółte zacznę wysyłać, taki zwykły rush może go pokonać. Zboostuję to? Trochę bez sensu chyba, co? Za późno, no. Dobra, trochę, trochę zbyt greedy poleciałem, mówiąc szczerze. Nie, nie było potrzeby, żeby, żeby aż tak mocno w niego wjeżdżać, no ale cóż, trudno, mówi się trudno. Eee, wysyłam na razie niebieskie. W rundzie ósmej zaczniemy wysyłać z powrotem zielone. Mm, a tutaj mogę już kupić overdrive, więc spoko. Jeżeli chodzi o pancerz, to w tym, w tamtym zestawieniu też się nie musiałem martwić, no ale no tutaj oczywiście będę ulepszał łódkę, więc jako pierwszą jednostkę, także tutaj na, na tego Cannon Shipa, więc gdzieś tam wiadomo, będzie ta obrona.
Cyk. I z ulepszonym range'em. Z ulepszonym range'em powinien być zasięg jeszcze na tack shootera. Jeżeli postawię jakiegoś tutaj, to też powinien być jeszcze w zasięgu. O, zobaczcie, nawet, nawet nie muszę zasięgu ulepszać i tak ten tack shooter jest w zasięgu wioski, ale wydaje mi się, że jak range ulepszę tutaj, ten bigger radius jak kupimy, to jeszcze zmieszczę tu jednego tack shootera, tak żeby był w zasięgu. No, myślę, że to by było w zasięgu. No, że jest taka możliwość. Dobra, kupuję skaner od razu, żeby potem nie zapomnieć. Kupmy w ten sposób. Mm, cyk. Ok, tutaj środkowy upgrade. Póki co wstrzymałbym się z wysyłaniem. Wys- wysyłajmy czerwone, niewiele to kosztuje. Możemy jakby równolegle wysyłając czerwone, możemy ulepszać. Fast shooting, dzięki temu ewentualnie na camo, camo różowe balon, camo fioletowe balony powinniśmy się wybronić. Tak mi się wydaje. Okej, on nas nie raszuje. Weźmy bigger radius. Okej, i tak jak mówiłem, zmieszczę tu najprawdopodobniej tack shootera teraz. No dokładnie, fajnie. Fajnie, to dobrze, że tutaj postawiłem jednak to Monkey Village. Mega spoko sprawa. W ogóle słuchajcie, ja mam jeszcze przyzwyczajenie z jedynki, bo wydaje mi się, że w jedynce nie dało się tak robić, że jak wysyłam balony, jak chcę coś ulepszyć, to przestaję wysyłać balony, a w tej części nie trzeba przestawać, można i wysyłać, i jednocześnie ulepszać, jest to dużo lepiej rozwiązane. W jedynce chyba tak nie było i wiecie, ja mam przyzwyczajenie z jedynki, <laughs> a tutaj wcale nie trzeba tak ten, wcale nie trzeba tak do, do tego przykładać takiej uwagi. Dobra. Runda piętnasta, tysiąc przychodu, bardzo fajny przychód. Wydaje mi się w ogóle, że mógłbym trochę potryhardować, trochę różowych na niego wysłać, bo na razie tak obiektywnie nic mi nie grozi. E, mogłoby mi zagrozić regrow pancerz, regrow pancerz zdecydowanie, bo jednak mam tylko jedną jednostkę na radzenie sobie z pancerzem, ale szybko mogę dostawić kolejną, więc no w sensie tak shooter jest dosyć tani, więc nawet gdyby on teraz na mnie wysłał, to wiecie, zdążę zarobić ten przychód i od razu za, za tę kwotę tysiąca dwieście mogę postawić tak shootera, który bije, który jakby bije już pancerz, więc myślę, że bez, bez większych tutaj, bez większych problemów. Dobra, powolutku muszę na pewno ulepszyć overdrive'a, to jest myślę gdzieś tam must have na, na ten moment. On oczywiście gra Quincy, nie Quincy, tylko Gwendolyn, która wzmacnia mu tack shootery. Gwendolyn powoduje, że tack shootery są w stanie bić pancerz, także jest to dosyć, dosyć ważna dla mnie informacja. Okej, zagrajmy overdrive'em. tysiąc czterysta przychodu, runda siedemnasta. Tutaj, tak jak mówiłem, bardzo dobre ulepszenie, nawet nie, <laughs> nie przez tego skilla. Swoją drogą, czy ten skill może ściągnąć opancerzone B F B? Jeż- jeżeli tak, to jest mega mocny. B F B na pewno może ściągnąć, ale czy opancerzony czerwony sterowiec ten skill ściągnie?
Nie wiem tego, mówiąc szczerze. Jeżeli tak, to jest mega dobre. To jest mega dobre. Tutaj oczywiście powolutku Destroyer. Mm. O, <laughs> znowu nie kupiłem jednego. Masakra. Overdrive'ik tutaj będzie niedługo kolejny. No generalnie strategia na coraz więcej tak shooterów e, powolutku wchodzi. Myślę w ogóle, że on by sobie nie poradził z opancerzonym sterowcem, ale nie wiem, bo już tak tyle razy wydawało mi się, że ktoś sobie nie poradzi z opancerzonym sterowcem i dawał sobie radę, że już chyba wolę po prostu założyć, że sobie poradzi <laughs> i poczekać na opancerzone B F B będzie dla niego problemem. To nie wierzę, że z opancerzonym B F B sobie poradzi. Czy w sumie dwudziesta runda? Mhm, dwudziesta runda. Mogę trochę pooszczędzać, więc powysyłajmy żółte balony, żeby trochę pooszczędzać, bo wiadomo, czerwone balony wylatują szybciej. Mhm. Proszę bardzo. Cyk. Ja myślę, że w ogóle ja powinienem zagrać overdrive'em kolejnym, bo nie będzie kolorowo zaraz. Leci na niego, moi drodzy, B F B. Mógłbym je zboostować. W ogóle wydaje mi się, że w tej grze boost działa... To znaczy, jeżeli teraz bym zboostował, to, to by też dostało boosta. Dobra, gram Blade Stormem. Okej, on zużył boosta. Okej. Okej, zagrał sobie też Blade Stormem. Spoko, spoko. To nie przebijemy się przez ten. Tak naprawdę Zomga musimy zagrać. Co oczywiście zrobimy. Od razu lecimy Zomgiem. Pewnie. On będzie musiał zagrać kolejnego boosta. Nie jestem pewien, czy już mu się odnowi. No ale Zomg leci tak długo, że najprawdopodobniej <laughs> prędzej czy później mu się odnowi. Mm, zobaczmy. Czy to mu się odnowi? Boost. Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się... Nie wiem, czy się wybroni. Ja, ja powiem wam szczerze, nie wiem. Wydaje mi się, że to jest za mało tak shooterów, żeby się wybronił, ale... Okej, kolejny boost, drugi po jego stronie. Muszę pamiętać, że to jest drugi boostik po jego stronie. Dobrze, dobrze. Bardzo dobra informacja dla mnie. Bardzo dobra informacja. Cyk, patrzcie, tu wszystko jest w zasięgu Monkey Village. Teraz ulepszmy na Jungle Drumsy, czyli oczywiście zwiększony speed attack dla naszych wież. Również bardzo spoko sprawa. dwudziesta czwarta runda. Gdzieś tam wiadomo, w dwudziestej szóstej rundzie musimy uważać na D D T. Także gdzieś tam... Gdzieś tam się zastanawiam, bo wydaje mi się, że opancerzony Zomg by z nim wygrał. Ale z drugiej strony, jeżeli odpowiednio szybko nie uzbieram na takiego opancerzonego Zomga, to on po prostu wyśle na mnie D D T zaraz, nie?
Kurczę, poczekam, wiecie? Poczekam. Chcę zobaczyć, żeby on wysłał na mnie te D D T. A żeby on wysłał. Ja szybciutko ulepszę, tylko muszę się orientować, nie? Jak wyślę ząbka, to jest koniec, ale... Niech wyślę, dobra, niech wyślę. Damy mu ten, damy, dam mu, dam mu szansę, okej? Dam mu szansę. Cyk. No dawaj. dwudziesta szósta runda. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja, wydaje mi się, że powinienem rozwalić D D T, mam nadzieję. Dobra. No i teraz. Boostuj i wysyłaj. dwudziesta szósta runda. Dziwne, na, na jego miejscu bym wysłał na samego siebie D D T, mówiąc szczerze. <laughs> Mówiąc szczerze, na jego miejscu bym wysłał na samego siebie, ale okej. Nie wysłał. No bo nie miałem wioski, w sensie, wiecie, to jak nie macie tego środkow-, tego trzeciego upgrade'u tutaj, to te, te tak, tak shootery nie byłyby aż takie dobre. Nie działałyby aż tak dobrze. On ma dużo skilli. Te skille są mocne. Zaraz będzie można wysyłać D D T w grupie w ogóle. Mm. Dobra, ja skupiam się w tym momencie na, na defensywie, bo mam wrażenie, że tutaj zaraz mogę słono przypłacić swoją. Ja mam wrażenie, że te skille nie są dobre na... W sensie, że to mu nic nie daje w tym momencie? Jakby te skille są dobre na grupy balonów. Na sterowce? Nie wydaje mi się, żeby były takie mocne, tak całkiem szczerze. Tak całkiem szczerze, no. Nie wydaje mi się, żeby były jakieś specjalnie, specjalnie mocne. Ale może? No zobaczcie, te skille praktycznie nic nie robią tym sterowcom. A coś takiego za dwanaście tysięcy jakbyśmy mu puścili. Tylko że to minus sześćset przychodu, długa gierka w ogóle się robi z tej gry. Mi się wy-, wydaje, że on może mieć z tym problem. No. Oj, no i te skille właśnie są dobre w takim momencie, ale przegra to. W sensie, jak zniszczycie już sterowiec, to te skille są super. A wydaje mi się, że samym sterowcom niewiele dają. W sensie niewiele zadają. Tak mi się wydaje, może błędnie, ale gdzieś tam z moich obserwacji wynika, że, że raczej sterowcom samym w sobie niewiele zadają, więc gdyby zamiast tych skilli miał więcej tak shooterów ulepszonych pod dół, to myślę, że byłoby lepiej. Tak mi się wydaje, że myślę, że wtedy, wtedy lepiej by sobie poradził, no ale cóż. E, zagrał w, ta, w taki sposób. E, nam się udało wygrać, super. Dwa mecze wygrane, jeden przegrany, także odcinek jak najbardziej udany. Ode mnie to tyle, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę wam miłego dnia, no i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, cześć!